No dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w serialowym rozkładzie jazdy na styczeń dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Roku, który mam nadzieję serialowo okaże się dużo lepszy niż dwa ostatnie, przy czym to nie tak, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym nie było co oglądać. Szerzej na ten temat oczywiście porozmawiamy sobie w naszym subiektywnym podsumowaniu, które myślę, że wkrótce pojawi się na kanale. Tyle tylko, że było też w tym roku sporo rozczarowań, jak choćby na przykład fakt, że wiele dużych tytułów do Polski wcale nie dotarło, a wiele istotnych serialowych wydarzeń przeniesiono na kolejny rok, czyli jeżeli wierzyć tym wszystkim zapewnieniom, to dwa tysiące dwudziesty drugi może być naprawdę mocny i trzeba przyznać, że już styczeń nie wygląda wcale słabo, a z pewnością lepiej niż ten zeszłoroczny. Oczywiście wszystkie tytuły znajdziecie w opisie tego wideo w specjalnej liście. Jeżeli czegoś zabraknie na niej, to dopisujcie w komentarzach. A jakie seriale będziemy oglądać w styczniu? A Very British Scandal, nowość, miniserial, premiera siódmego stycznia, H B O Go. Jeśli ten tytuł brzmi dziwnie znajomo, to uspokajam, wszystko z Wami ok, dobrze kojarzycie. A Very British Scandal to jest druga odsłona wyprodukowanej przez B B C One antologii opowiadającej o największych obyczajowych skandalach brytyjskiej socjety. Pierwsza część, e, zaledwie trzyodcinkowa, nosiła tytuł A Very English Scandal i stał za nią Russell T. Davies. Scenarzystką i producentką tych nowych odcinków, których znowu jest zaledwie trzy, jest Sarah Phelps. Fabuła serialu skupia się na głośnej w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku sprawie rozwodowej między Margaret Campbell a księciem Ianem Campbellem. Nie mam pojęcia, co to za sprawa. W rolach głównych wystąpili Paul Bettany oraz Claire Foy, którą większość z Was pamięta pewnie z roli królowej Elżbiety w The Crown. Valide, nowość, premiera siódmego stycznia, Canal plus kropka com. Francuskojęzyczne seriale mnie kojarzą się głównie z osadzonym w Paryżu dix pour cent, czyli Call My Agent, w którym zdeterminowani agenci próbują nawigować bardzo zmanierowane gwiazdy. Sporą odmianą będzie więc najnowsza propozycja od Canal Plus, która opowiada o mrocznym i pełnym rywalizacji świecie lokalnych raperów. We Francji serial Valide stał się oglądalnościowym fenomenem, notując ponad trzydzieści trzy miliony wyświetleń, a w obsadzie znalazło się kilku znanych raperów. Natomiast w głównej roli utalentowanego młodego muzyka z bardzo szemraną przeszłością wystąpił Hatik, jeden z aktualnie najpopularniejszych francuskich reprezentantów sceny hip-hopowej.
Euphoria, sezon drugi, premiera dziesiątego stycznia H B O Go. Jej pierwszy sezon okrzyknięto nowym fenomenem Young Adult. Chwalono reżyserię i scenariusz Sama Levinsona, fantastyczny występ Zendai i Hunter Schafer, ścieżkę dźwiękową, zdjęcia, a sam serial okrzyknięto nowym głosem pokolenia. To było latem dwa tysiące dziewiętnastego roku, zanim przyszła pandemia i niestety sparaliżowała plany zdjęciowe, a aktorom i aktorkom skomplikowała grafiki, co prawdopodobnie wpłynęło na to, że drugi sezon trzeba było bardzo opóźnić, aż do stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i te dwa specjalne odcinki, które zostały w międzyczasie wyemitowane, były marnym pocieszeniem. Teraz wreszcie Euphoria powraca naprawdę, spodziewajcie się więc już wkrótce recenzji u nas na kanale przedpremierowej. The House, nowość, animacja, premiera czternastego stycznia, Netflix. W przeciwieństwie do Euforii nie jest to może najbardziej oczekiwana premiera stycznia, ale z pewnością ma szansę okazać się najbardziej zaskakująca. Gatunkowo The House to jest antologia składająca się z zaledwie trzech odcinków, zrealizowana w bardzo trudnej technice animacji poklatkowej. Według opisów jest to ekscentryczna, czarna komedia o pewnym domu i trzech surrealistycznych historiach, o tych, którzy i które w tym domu zamieszkali. Głosów bohaterom użyczyli między innymi Helena Bonham Carter, Matthew Goode i Mia Goth, a zwiastuny wyglądają bardzo obiecująco, choć z pewnością nie będzie to pozycja serialowa dla każdego. After Life, sezon trzeci, premiera czternastego stycznia, Netflix. Najsmutniejszy wdowiec świata powraca, aby na zmianę wzruszać, bawić i szokować. Najnowsza produkcja Rickiego Gervaisa nazywana jest jego jak dotąd najdojrzalszym dziełem. Nic dziwnego, Gervais zaczynał od satyry na pracowników biurowych, a doszedł do takiej smutnej opowieści o stracie i przeżywaniu żałoby. Główny bohater After Life, Tony, nie mogąc się otrząsnąć po śmierci ukochanej żony, postanawia myśleć tylko o sobie i przestać bawić się w jakiekolwiek konwenanse, bo i tak nie zależy mu na innych ludziach. Rzeczywistość szybko jednak weryfikuje jego poglądy, stawiając na jego drodze mnóstwo wartościowych osób, z którymi Tony wbrew własnej woli będzie musiał nauczyć się jakoś rozmawiać.
Peacemaker, nowość, premiera prawdopodobnie czternastego stycznia H B O Go. Start tego tytułu w styczniu był trzymany do ostatniej chwili w takiej tajemnicy, że do teraz nie mamy jeszcze potwierdzonej na sto procent daty premiery, chociaż data startu w U S A sugeruje, że w Polsce pojawi się właśnie w okolicach czternastego, chociaż zastrzegam, że w tym konkretnym przypadku możemy tylko spekulować. Mimo wszystko pospekulować warto, bo serial to nie byle jaki. Po pierwsze osadzony jest w uniwersum D C, po drugie to spin-off Legionu Samobójców, a po trzecie jego twórcą jest sam James Gunn. W końcu po czwarte w rolę tytułowego Peacemakera ponownie wciela się tutaj John Cena. Całość ma mieć osiem odcinków. The Tragedy of Macbeth. Film, premiera czternastego stycznia, Apple T V plus. Jedyny film na naszej styczniowej liście to adaptacja klasycznej sztuki teatralnej, ale jeżeli śledzicie na bieżąco oscarowe shortlisty, to myślę, że warto sobie zanotować datę tej premiery. Jak sam tytuł sugeruje, jest to oczywiście ekranizacja Macbetha Williama Shakespeare'a w reżyserii Joela Coena, tak, tego samego, który od lat tworzy nierozłączny duet ze swoim bratem Ethanem i ma na koncie takie filmy jak choćby Fargo, Big Lebowski czy No Country for Old Men. W tragedii Macbetha zagrali między innymi Denzel Washington oraz Frances McDormand, która jest zresztą też współproducentką filmu. Film jest jednym z oscarowych faworytów, a Denzel Washington typowany jest jako jeden z najlepszych aktorów tegorocznego sezonu oscarowego. Ozark, sezon czwarty, część pierwsza, premiera dwudziestego pierwszego stycznia, Netflix. Powoli staje się tradycją, że finałowe sezony popularnych seriali Netflix dzieli na dwie części. Obie emitowane są w tym samym roku, ale z około pięcio-sześciomiesięczną przerwą. Tak było ostatnio z Domem z papieru. Ten sam los podzieli teraz Ozark, na którego finałową odsłonę fani czekają no, już sporo, bo od marca dwa tysiące dwudziestego roku. Za to na osłodę dostaną więcej odcinków. Każda z części będzie składać się z siedmiu, co oznacza, że sezon czwarty łącznie będzie ich liczył nie dziesięć, a czternaście. Pierwsze materiały wideo z nadchodzących odcinków sugerują, że Byrdowie znaleźli się w miejscu, z którego nie ma już ucieczki. Jaki koniec ich czeka, tego dowiemy się oczywiście już wkrótce. The Gilded Age, nowość, premiera dwudziestego piątego stycznia, H B O Go. Jeśli tęsknicie za Downton Abbey, ten tytuł powinien Was zainteresować. Nie tylko jest to dramat kostiumowy, którego akcja rozgrywa się pod koniec dziewiętnastego wieku w Stanach Zjednoczonych, w okresie, kiedy rodziły się największe fortuny, ale jego scenarzystą i producentem wykonawczym jest Julian Fellowes, czyli człowiek, który stworzył Downton Abbey.
Nie spodziewajcie się klimatów rodem z Bridgertonów. Pozłacany wiek, bo taki polski tytuł ma ten serial, ma się skupić na intrygach, ale i przemianach społeczno-obyczajowych, jakie wówczas miały miejsce, oraz oczywiście fortunach tych zdobytych i tych utraconych. Całość ma mieć dziewięć odcinków. The After Party. Nowość, premiera dwudziestego ósmego stycznia, Apple T V plus. Mówią, że ten serial jest odpowiedzią Apple T V Plus na sukces Only Murders in the Building od Hulu, którego zresztą my w Polsce nie mieliśmy okazji jeszcze oficjalnie obejrzeć. Głównie ze względu na podobieństwo gatunkowe, czyli pastisz seriali kryminalnych. Stworzona i wyreżyserowana w całości przez Christophera Millera czarna komedia skupia się wokół zjazdu absolwentów, na którym dochodzi do pewnego tragicznego zdarzenia. Każdy z ośmiu odcinków opowie mniej więcej tą samą historię z perspektywy innej postaci, a w obsadzie zobaczymy kilka znanych twarzy, w tym między innymi Ilanę Glazer, Bena Schwartza, Dave'a Franco czy Sama Richardsona. Poza tym w styczniu swoje premiery i powroty mają The Beast Must Die, nowość, miniserial, premiera pierwszego stycznia. This Is Us, sezon szósty, premiera czwartego stycznia. The Righteous Gemstones, sezon drugi, premiera dziesiątego stycznia. Archive osiemdziesiąt jeden, nowość, premiera czternastego stycznia. Servant, sezon trzeci, premiera dwudziestego pierwszego stycznia. Billions, sezon szósty, premiera dwudziestego czwartego stycznia. Snowpiercer, sezon trzeci, premiera dwudziestego piątego stycznia. The Legend of Vox Machina, nowość, animacja, premiera dwudziestego ósmego stycznia. The Woman in the House Across the Street from a Girl in the Window, nowość, premiera dwudziestego ósmego stycznia. I to już wszystkie styczniowe premiery, które mamy na naszych obu listach. Myślę, że nawet najbardziej krytyczne osoby, które narzekają zazwyczaj na to, że nie ma co oglądać, znajdą na tej liście coś dla siebie. Oczywiście pełną listę premier i powrotów znajdziecie w opisie tego wideo. Jak mówiłam, dopisujcie, jeżeli czegokolwiek brakuje, bo wciąż jeszcze mamy no, taką lekką dezinformację w zakresie nowych tytułów, które czasami potrafią być dopisywane do grafików premier w ostatniej chwili, więc na to nie mamy wpływu. Ja w tym momencie już Wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Piszcie też, na co czekacie, co tak naprawdę najbardziej Wam się z tych styczniowych seriali produkcji podoba. Jeżeli się ten odcinek podobał z kolei, no to wiecie, co robić. Lajkujcie, subujcie ten kanał, wpadajcie też na nasze media społecznościowe, czyli Twittera, Instagrama i Facebooka.
I czekajcie na kolejne odcinki, bo planujemy wkrótce przegląd najciekawszych premier dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, a następna w kolejności jest już, ym, recenzja Euforii, także myślę, że jest na co czekać. I jeszcze raz życzę Wam wszystkiego dobrego w tym nowym dwa tysiące dwudziestym drugim roku.